Cześć, mam na imię Krzysztof. Od zawsze byłem fanem ciasteczek, batoników i białego pieczywa. Złe nawyki żywieniowe spowodowały moją nadwagę, a w efekcie gorsze samopoczucie. Moje próby zrzucenia wagi były mizerne i nietrwałe. Pomimo że źle się z tym czułem, to wmawiałem sobie, że na jakieś radykalne zmiany przyjdzie jeszcze czas. Wiecie, takie typowe wymówki, które nagradzałem oczywiście słodkim batonikiem. Czasem pojawiały się jakieś fazy refleksji i brałem się za odchudzanie za pomocą ćwiczeń, biegania, głodówki. Przynosiło to krótkotrwały efekt. Maksymalnie może dałem radę zrzucić ze 2 kg, a gdzie moim marzeniem było 4 kg mniej. I to tak, wiecie, na stałe. Marzenia ściętej głowy. Trudno to było. Ale wyobraźcie sobie, że marzenia jednak się spełniają. Udało się to uzyskać. Bez liczenia kalorii. Bez żadnych ćwiczeń. Żadnych ćwiczeń. Żadnego głodowania. Wręcz przeciwnie, jadłem do syta. Czułem się przy tym i czuję się dalej świetnie. Efekt? Pozbyłem się trwale 8 kg. A wszystko to dzięki programowi BioVibes, polegającemu na wyregulowaniu hormonów odpowiadających za głód i za sytość. Trwający 13 tygodni program pozwolił mi zrozumieć moje zachcianki i sposoby, jak nad tym zapanować. Pamiętaj, w tym programie nikt nie głoduje. Każdego dnia otrzymywałem krótki film, na którym dostawałem proste instrukcje. Przystępując do tego programu, byłem sceptykiem, ale już po krótkim czasie widziałem w tym sens. Dzisiaj mam wiedzę na temat, jak i co jeść. Czuję się świetnie i zdrowo. Jeśli czujesz, że chciałbyś coś zmienić w tym obszarze swojego życia, to zdecydowanie ten program polecam. Życzę Ci powodzenia. Pozdrawiam.